Proszę Państwa, cmentarz wojenny w Kiernozi. Wiadomo, że pochówki były na całym terenie Kiernozi. Było kilka zbiorowych mogił, kilka mogił pojedynczych. W każdym bądź razie w sumie tutaj leży stu trzydziestu sześciu, ale to nie jest do końca wiadomo co i jak. Część rodzin zabrała jak gdyby swoich żołnierzy, a reszta była ekshumacja w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. To było z ramienia, z ramienia P C K. I tak, w lipcu, w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z inicjatywy pod patronatem P C K przystąpiono do ekshumacji żołnierzy poległych podczas kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na terenie gminy i gmin sąsiednich. Przy ekshumacjach byli i, i Innocenty Borowski, naczelnik poczty, Władysław Perkula, lekarz weterynarii. Ekshumacji dokonywali Franciszek Brewczyński, Stefan Karwowski. Ekshumacji ekshumowanych żołnierzy spisywali Stanisław Pałka i Józef Bogucki. Nie wiem, mieli przybyć y, dzieci tych państwa, nie wiem czy są. Jeżeli są, to bardzo serdecznie ich witam. Proszę Państwa, ekshumacja jak przebiegała. Wiadomo, że najpierw trzeba było zrobić plan, objechać, gdzie te mogiły są, y, poznaczyć i wtedy stopniowo było, każda jedna mogiła była odkopywana, żołnierz był wyjmowany, był przeszukiwany, brał tak zwany, zabierany miał nieśmiertelnik i wszystkie rzeczy, które były przy nim, były spisywane właśnie przez tego, tegoż pana Boguckiego i Stanisława Pełkę. Trwało to bardzo długo, bo załóżmy w samym Kiernoskim Parku było ekshumowanych ponad czterdziestu żołnierzy. Także widzicie skalę, ile, ile tych żołnierzy było. Weźmy czterdzieści pięć osób kompania tutaj liczy, a tutaj jest cztery razy tyle tych ludzi pochowanych. Także, yy, także wyobrażamy sobie, ile, ile ich tutaj leży, tak? Co więcej yy, można powiedzieć, czy nawiązujemy do drugiej wojny światowej, czy nie? Dwa słowa, proszę Państwa. Druga wojna światowa. pierwszego września. Jesteśmy zaskoczeni. Jesteśmy, raz, że jesteśmy zaskoczeni, drugie, że jesteśmy opuszczeni przez wszystkich. Wydawać by się mogło naszemu dowództwu, że jesteśmy mocni, silni i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że to była bzdura. Francja, Anglia nas zostawia, jesteśmy sami. Poszczególne placówki tylko się bronią. Broni się Westerplatte, Oksywie się broni. Pewne tylko ugrupowania, gdzie bardziej było ufortyfikowane i tak dalej, i tak dalej się bronią. Reszta W strasznych warunkach cofanie, tłuczenie z góry samoloty, artyleria, przewaga w uzbrojeniu, przewaga w czołgach, masakra. Skupię się na szesnastym tutaj tylko, bo nie będę się rozwijał, nie będę z tego. Armia, armia mm, Pomorze, Bortnowski, generał Bortnowski. Porażka, po prostu porażka. Dowodzenie dużo daje do życzenia. No w każdym bądź razie nie będę się roz, rozwijał na ten temat. szesnasty. Niby się wydaje, że front jest daleko, bo front jest tam pod Kocierzewem, jest pod Łowiczem i tak dalej. Przerywa się około osiemnastu czołgów. Idą one tutaj od Kocierzewa, idą polami. U nas nawet nikt nie wiedział, Armia Poznań, Pomorze stoi za Lasem Czerniewskim. Nie zdawali sobie nawet sprawy, że czołgi są tuż, tuż. Szybka obrona i tak dalej, ale co może zrobić sto osób, sto, stu żołnierzy w, z niedostatecznym uzbrojeniem i tak dalej. Ale jakoś im się udało odeprzeć ten atak tych szesnastu, tych dwudziestu czołgów, z tego tam prawdopodobnie trzy zostały tutaj zniszczone pod Czerniewem. No zresztą samo to, że Niemcy określili yy, piekło pod Kiernozią. Najwięcej stracili tutaj właśnie czołgów właśnie na, na terenie Kier-, Czerniewa i pod Kiernozią. Czołgi bez wspomagania piechoty nie mają znaczenia. Wjeżdżają tylko na teren Czerniewa jak gdyby. Dalej mówię, bronią armii, Armii Poznań i sztabu broni jednostka. Te czołgi jak gdyby na terenie Czerniewa robią pustkę. Za, załóżmy jeden przykład. Siedem osób ginie pod mostem. Czołgista zajeżdża, po prostu ludzie cywilni się schowali, tam siedem osób. Przejeżdżacie do Łowicza, większość nie zdaje sobie sprawy, że właśnie pod tym mostkiem siedem osób zginęło. Czołgi te się przedostają, idą tutaj nad rzeką Nidą, tak jakbym pokazał tutaj, idą, nocują pod Kiernozią, bo był to już wieczór. Są pod Kiernozią, rano się wycofują. siedemnastego już, już jest tragedia. Z Łowicza cofają się jednostki, spod Kocierzewa idzie, idą jednostki, za nami Żychlin i tak dalej. Kiernozia jak gdyby jest w takim kotle. Wąskie tylko gardło jest na Warszawę za moimi plecami. Część, część właśnie jednostek, yy, znikoma część, z tego co tutaj było, znikoma część udaje się przedostać. Proszę Państwa, lotnictwo, bombardowanie, artyleria. Został, został tylko żołnierz, jego karabin i strach. Strach, strach, jeszcze raz strach. Także mówię, u nas, u nas praktycznie od piętnastego do siedemnastego, osiemnastego już Niemcy wszystko opanowali. Także na naszym terenie jak gdyby wojna się zakończyła. Dziękuję bardzo.